Bardzo serdecznie dziękuję panu za głos. Szanowni Państwo, przede wszystkim chcielibyśmy w imieniu chóru Harfa podziękować Warszawskiemu Towarzystwu Wioślarskiemu za zaproszenie do udziału w dzisiejszej uroczystości. Staraliśmy się i staramy się nadal zaśpiewać dla Państwa najlepiej, jak umiemy. Dla wszystkich odznaczonych w dniu dzisiejszym wiwat, nasz chóralny sposób podziękowania.
Wiwat, niechaj żyją nam! Wiwat, niechaj żyją nam! Niech żyją wiwat, niech żyją wiwat, niechaj żyją nam! Wiwat, niechaj żyją nam! Wiwat, niechaj żyją nam! Niech żyją wiwat, niech żyją wiwat, niechaj żyją nam!
A w części artystycznej chcielibyśmy zaprezentować Państwu trzy utwory. Pierwszy to utwór naszego założyciela Wacława Lachmana, bardzo krótki, hasło naszego towarzystwa. Towarzystwa założonego w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Hasło powstało kilka, dosłownie kilkanaście dni później, bo już w tysiąc dziewięćset siódmym roku na pierwszej próbie. Wacław Lachman już przed wojną oraz po pierwszej wojnie światowej był również dyrygentem chóru wioślarzy Duda, z czego jesteśmy, bardzo się cieszymy, że tak to było. Cieszymy się również, że nasza współpraca w tej chwili i pięć lat temu, i teraz powraca, jest aktywna. A później, proszę Państwa, zaprezentujemy Państwu dwa chóry z oper wielkiego kompozytora włoskiego Giuseppe Verdiego. W tym roku obchodzimy dwusetną rocznicę jego urodzin. Pierwszy to chór niewolników z opery Nabucco, utwór, który kandydował swego czasu do miana, do, do roli hymnu Zjednoczonych Włoch, a drugi, nieco już lżejszy, nieco frywolny, przygotowujący nas do kolejnej części dzisiejszego spotkania, tam zdaje się w foyer się szykuje, chór zbójników z opery Ernani. A zatem Giuseppe Verdi śpiewa dla Państwa chór męski Harfa do Towarzystwa Śpiewaczego Harfa w Warszawie. Dyryguje pani Katarzyna Zebler, przy instrumencie pani Justyna Gordon.
Hej, zabrzmi pieśni, jeden potężny ton, pieśni płyń te świata strony, echo nieś jak dzwon, płyń pieśni, płyń.
Wypijmy do dna, dopóki jest czas. Koledzy, ten to as nasz. Wypijmy do dna, dopóki jest czas. Bo życie zbójnika to rozkosz nie lada, więc pijmy do dna. Się puchary, niech wino wspomnienie, niech wspomnienie wleje się. A piękne dziewczęta się winie wesołe życie winem słodzą nam. Wesoło bracia pijmy, pochwyćmy za puchary, dopóki mamy czas. Bo życie zbójnika tak znika jak błyskawica, znika nagle tak. A więc przy winie i dziewczynie słodko mija czas. Więc bułę szlaki pijmy raz, niech płynie ten czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija, mija czas. Tak błogo mija czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija, mija czas. Tak błogo mija czas. Wypijmy do dna, dopóki jest czas. A ten toast nasz Posadzę nam czas ten toast nasz. Wypijmy do dna, dopóki jest czas. A ten toast nasz Posadzę nam czas ten toast nasz. Przy winie wesołych płynie nam czas, niech płynie nam czas. Przy winie wesołych płynie nam czas, niech Płynie nam czas, przy winie i dziewczynie słodko mija, błogo mija czas. Nalejcie puchary, wesoło bracia pijmy, dopóki mamy czas. Bo życie zbójnika to rozkosz nie lada, więc pijmy do dna. Nalejcie puchary, niech wino strumieniem, niech strumieniem leje się. A piękne dziewczęta przy winie wesoło życie winne słodzą nam. A więc przy winie i dziewczynie słodko mija czas. Więc bułka szklanki pijmy wraz, niech płynie ten czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija, mija czas. Tak błogo mija czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija, mija czas. Tak błogo mija czas. Wypijmy do dna, dopóki jest czas, a ten toast nasz. Czas ten toast nasz. Wypijmy do dna, dopóki jest czas, a ten toast nasz. Czas ten toast nasz. Przy winie wesoło niech płynie nam czas, niech płynie nam czas. Przy winie wesoło niech płynie nam czas, niech płynie nam czas. Przy winie i dziewczynie słodko mija, błogo mija czas.
Drodzy Państwo, śpiewał dla nas chór męski Harfa. Bardzo serdecznie dziękujemy. I do zobaczenia, do usłyszenia chyba szybciej niż za pięć lat.
Ja bym chciał podziękować chórowi Harfa za pomoc w organizacji naszych jubileuszy. My, organizacje, które mają powyżej stu lat, musimy się wspierać. Chciałbym złożyć statuetkę na ręce prezesa. Henryku, panu również dziękujemy. Chcieliśmy pana też uhonorować statuetką nasze trzydziestopięciolecie.
I proszę Państwa, na koniec chciałbym podziękować swojemu najlepszemu przyjacielowi za to, że mnie wspiera, że stoi za mną i ciągle mówi mi: Panie prezesie, jest pan tylko człowiekiem. Asiu, dziękuję Ci bardzo. Tak się przedłużyło to wszystko, wszystko nam się zawaliło, ale jeszcze mam coś do powiedzenia. Kończąc, chciałbym podziękować wszystkim druhom, druhnom, trenerom, pracownikom, członkom zarządu za wkład pracy oraz przekazać przesłanie. Nie czekajmy na to, co klub może zrobić dla nas, tylko co my możemy zrobić dla klubu. A wtedy o przyszłości to, o, o przyszłość towarzystwa będziemy spokojni. Dziękuję.
Drodzy Państwo, ja chciałbym przy okazji podziękować jeszcze naszym wspaniałym trębaczom, fanfarzystom, którzy nam towarzyszyli podczas tego dzisiejszego spotkania, a y, współpracują z W T W nie od dzisiaj. Y, są to y, ludzie związani z wieloma liczącymi się zespołami muzycznymi, Sinfonia Varsovia, Warszawska Orkiestra Kameralna, Polska Orkiestra Radiowa i tak dalej, i tak dalej. Bardzo serdecznie dziękujemy, że panowie byli dzisiaj z nami i uświetlili właśnie fanfarami ten piękny jubileusz. Panie Jurku, teraz pan.
Proszę o powstanie. Całość. Baczność! Sztandar Warszawskiego Towarzystwa Wioślarskiego. Odprowadzić. Spocznij.